Za nami 3 dni wnikliwych dyskusji, wymiany wyników badań i refleksji w wielu dyscyplinach naukowych. Kończąc czwartą edycję Międzynarodowej Multidyscyplinarnej Konferencji Doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego, pragniemy podziękować naszym patronom, którymi są Prezydent Miasta Szczecin, TVP3 Szczecin, Szczeciner, Uniwizja, News Radio, Doktoranckie Forum Uniwersytetów Polskich, Krajowa Reprezentacja Doktorantów, Zachodniopomorskie Porozumienie Doktorantów, Porozumienie Doktorantów Uczelni Technicznych, a także wszystkim organizatorom i osobom, bez których tegoroczna edycja MKDUS-a nie mogłaby się odbyć. Poproszę, by głos zabrała wicedyrektor Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu Szczecińskiego, doktor habilitowana Paulina Niedźwiecka-Rystwej, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego.
Szanowni Państwo, drodzy doktoranci. Czwarta Międzynarodowa Multidyscyplinarna Konferencja Doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego przechodzi do historii. Przechodzi do historii, ale tę historię będziemy wspominać z wielkim rozrzewnieniem i z przyjemnością, bo to tutaj zdecydowaliście się Państwo, drodzy prelegenci, zostawić nas ze swoimi wynikami badań, przekazać nam te idee, które Was łączą, dyskutować i wymieniać swoje opinie. To dla nas niezwykle cenne i wszystkim Wam bardzo serdecznie dziękujemy. To zakończenie to zawsze podziękowania. Pozwólcie, że w tym miejscu szczególnie podziękuję tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że konferencja ta odbyła się zgodnie z naszym planem. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękujemy Kolegium Rektorskiemu na czele z panem rektorem Uniwersytetu Szczecińskiego za to, że zawsze daje doktorantom przestrzeń na to, żeby się rozwijali, na to, żeby rzeczywiście te swoje idee realizowali w naszym gościnnym i wspaniałym Uniwersytecie Szczecińskim. Dziękuję też bardzo serdecznie wszystkim osobom, które naprawdę duże serce włożyły w to, żeby ta inicjatywa doszła do skutku. Nie można tutaj zapomnieć o dyrektorze Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu Szczecińskiego, który zawsze przychylnym okiem patrzy na inicjatywy doktorantów. I na koniec, ale zawsze na koniec zostawia się to, co najbliższe sercu. Pozwólcie Państwo, że tak od siebie podziękuję tym, którzy od zawsze z tą konferencją są związani. Na początku już pan doktor Artur Łabuz, jak otwierał też tą konferencję, mówił, że to ekipa stara i nowa. A ja dziękuję tej i starej, i nowej ekipie za to, że była i za to, że zawsze znajduje czas, żeby być, żeby organizować to wydarzenie, żeby robić wszystko tak najlepiej, jak tylko potrafią, z serca i z dużym zaangażowaniem. A tak osobiście, kochani, dziękuję wam, że pozwoliliście mi dmuchać sobie w skrzydła. To był największy zaszczyt. Dziękuję i do zobaczenia za rok.
O podsumowanie tegorocznej edycji poproszę kierownik konferencji, magister Annę Rzepielę-Podlecką oraz doktora Artura Łabuza, menedżera konferencji.
Szanowni Państwo, drodzy doktoranci, za nami czwarta edycja Międzynarodowej Multidyscyplinarnej Konferencji Doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego MKDUS 2.0. To były trzy owocne dni. MKDUS był czasem niezapomnianym z różnych względów. Podczas wszystkich paneli towarzyszyli nam znamienici goście reprezentujący różne dyscypliny. To oni urozmaicali poszczególne sesje i mówili bardzo ciekawie o różnych zagadnieniach. Za to wszystko chciałam serdecznie podziękować. Pragnę również podziękować wszystkim moderatorom za wsparcie techniczne i obsługę wszystkich paneli na najwyższym poziomie. Ale szczególne podziękowania chciałabym złożyć także Wam Państwo, Wam drodzy prelegenci, ponieważ konferencja nie mogłaby się odbyć bez Was. Dzięki Państwu wspólnie spędzony czas sprzyjał dyskusjom, konkluzjom i umożliwiał uzyskanie różnorodności w trakcie Państwa wystąpień. Mam wrażenie, że MKDUS upłynął zbyt szybko i odczuwam pewien niedosyt. Z niecierpliwością będę czekać do przyszłego roku i mam nadzieję, że będziemy mieli okazję do kolejnego spotkania. Zmierzając ku końcowi, chciałabym się z Państwem podzielić sentencją Stefana Żeromskiego, który uważa, że nauka jest jak niezmierne morze. Im więcej jej pijesz, tym bardziej jesteś spragniony. I ja wiem, że Państwo też mają takie samo zdanie na ten temat, dlatego do zobaczenia za rok.
Szanowni Państwo, chciałbym się dołączyć do podziękowań, które już wybrzmiały, które wygłosiły pani rzecznik, pani dyrektor oraz pani kierownik konferencji. Podsumowując, chciałbym powiedzieć, że jak zwykle przez te 3 dni nauka była bardzo mocno promowana. To tylko pokazuje, że nauka nigdy nie zginie, że mamy młodych naukowców, którzy będą ją dalej promować, rozwijać się w tym kierunku, więc tutaj możemy być spokojni. Chciałbym jeszcze powiedzieć, że MKDUS się kończy, ale my tak naprawdę naszej pracy nie kończymy, ponieważ będziemy pracować nad Państwa monografią, więc tutaj na pewno możemy zapewnić, że zrobimy wszystko, żeby ta monografia, czwarty tom, jak najszybciej wyszła. Kończąc, chciałbym zaprosić na kolejną edycję. Wszystkie są wyjątkowe, ale ta za rok naprawdę będzie wyjątkowa, bo piąta jubileuszowa. Także wszystkich uczestników, którzy wzięli w tym roku udział, już serdecznie teraz zapraszamy. Na pewno pojawią się też nowi doktoranci i spotkamy się wszyscy za rok tutaj w Uniwersytecie Szczecińskim. Dziękuję bardzo.
Wszystkim prelegentom raz jeszcze dziękujemy za te 3 dni. W 2025 roku po raz kolejny spotkamy się na Międzynarodowej Multidyscyplinarnej Konferencji Doktorantów Uniwersytetu Szczecińskiego. I już teraz zapraszamy wszystkich na piątą edycję. Do zobaczenia za rok.